Najkrócej rzecz ujmując, budżet partycypacyjny nie jest ustalany przez samych urzędników, a uwzględnia uwagi i sugestie mieszkańców. Władze coraz chętniej oddają w ręce obywateli podejmowanie decyzji dotyczących wydatkowania pieniędzy.
Kilkadziesiąt zadań, które zostały zgłoszone przez mieszkańców, udało się zrealizować, w tym te kilka zadań, które zostało wybrane podczas realizacji budżetu partycypacyjnego. W 2013 roku również taki budżet partycypacyjny będziemy realizowali na terenie naszego miasta.
W ubiegłym roku przeprowadzono program pilotażowy. Teraz miasto Karpacz wydzieliło już środki, które posłużą do realizacji zadań wskazanych przez mieszkańców. Konsultacje społeczne rozpoczną się jeszcze w kwietniu.
Liczymy, że mieszkańcy przyjdą, zagłosują, wybiorą te zadania. Mamy zabezpieczone w budżecie 200 tysięcy złotych, czyli w każdym okręgu wyborczym po 50 tysięcy złotych i uda nam się te zadania zrealizować. To jest kolejna możliwość przez samych mieszkańców decydowania, współdecydowania o tym, na co są wydawane pieniądze dotyczące ich problemów związanych z najbliższym otoczeniem.
Wielu mieszkańców chciałoby mieć realny wpływ na planowane w uchwale budżetowej wydatki. Zapytaliśmy więc prezydenta Marcina Zawiłę, czy takie rozwiązanie mogłoby sprawdzić się w Jeleniej Górze.
Ja budżet partycypacyjny mam od początku, bo przy każdym budżecie radni swoich okręgów wyborczych przychodzą i stawiają wnioski dotyczące właśnie tych części. Ale w przyszłym roku myślę, że rodzaj plebiscytu na najważniejsze inwestycje, które w jakichś częściach miasta powinny być zrobione, zrobimy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast jeszcze raz mówię, przede wszystkim radni. To wszyscy wybraliśmy radnych, to oni stawiają projekty, a oczekiwania ich były dużo większe niż możliwości budżetu.
Budżety partycypacyjne funkcjonują także m.in. w Toruniu i Krakowie.